W życiu zawsze mamy opcje. Możemy narzekać na to, czego nie mamy, albo możemy wykorzystywać te opcje, które mamy. Możemy narzekać na swoją przeszłość, albo możemy skupić się na teraźniejszości, żeby dzięki temu kształtować swoją przyszłość. Możemy obwiniać innych, świat, rzeczywistość, okoliczności i tak dalej, albo możemy wziąć odpowiedzialność i za każdym razem zadawać sobie pytanie, co mogę zrobić z tym, co mam, tu gdzie jestem. Ja absolutnie jestem fanką tego drugiego podejścia, tego budowania siły mentalnej, odpowiedzialności za siebie, wykorzystywania szans, które się ma, doceniania wszystkiego, co się ma i świadomego kreowania swojego dzisiaj po to, żeby później wpływać na swoje jutro. Inspirowania się innymi, ale nie porównywania się innymi, kreowania świadomego otoczenia do tego, żeby dawać się prowadzić, inspirować, ciągnąć w górę, a nie zatrzymywać, stopować i słuchać narzekania i ograniczeń. A twoje jakie jest podejście?